Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Chyba Fiaty Panda nas bardzo lubią, bo w ostatnim czasie kilka tych Pand na warsztacie było. Trafia do nas kolejna Panda. Auto właściciel ma długo. W międzyczasie sobie mówił mi, że wymieniał silnik na nowy, używany z niskim przebiegiem. I przyjechał, bo mówi, że bardzo autem źle się jeździ, wszystko się tłucze i haruje. Zakręci pan Jaśku kołem. Tutaj już coś słychać. Taki wstępny rekonesans zrobiliśmy. I tak, tutaj amortyzatory nie są na pewno idealne, ale też nic nie wyciekło. Też prosił, żeby zrobić tylko to, co i wyłącznie konieczne. Tutaj mamy luz. Powolutku, jak pan ruszał, na boki. O, widzicie? Tutaj mamy uszkodzony sworzeń wahacza. Czyli chcąc, nie chcąc wymieniamy cały wahacz, cały ten element. Tutaj te tylnie tuleje też pewnie będą wybite, bo one bardzo szybko się wybijają. Tutaj mamy uszkodzone też łączniki stabilizatora. Jest na nich luz. Może nie słychać jeszcze, ale musicie mi uwierzyć, że jest. Z tej strony też jest luz na łączniku. I tutaj mamy luz na boki też, panie Jaśku, jakbyśmy ruszyli. O, i tutaj nam puka na drążku kierowniczym, czyli będziemy mijać drążek kierowniczy. Plus teraz sprawdzimy sobie, jak wygląda układ hamulcowy. Pan Jasiek zdemontuje teraz koła. Ja Wam pokażę od wewnątrz, jak to wygląda. Tutaj jest z prawej strony tarcza od wewnątrz. Tutaj jest z lewej strony tarcza od wewnątrz, czyli pół tarczy jest, pół tarczy nie ma. Zaraz zdemontujemy i zobaczymy. Tutaj jakiś jest ten wyciek z okolic. Albo wybierak i od góry się leje, albo simmering od skrzyni na płośce. Teraz zobaczymy, jak to wygląda z tej strony. Z tej strony jakiejś wielkiej tragedii nie ma. Tarcza jest pofalowana, ale widzieliśmy gorsze. Tak czy inaczej na pewno się nadaje do... Kwalifikuje się do wymiany. Jest krzywa, jest cienka, klocka jest 20%. O, tutaj nam mamy spadniętą osłonkę od amortyzatora. I ten amortyzator jest już wilgotny. Czyli amortyzatory też się kwalifikują do wymiany.
I tutaj z tej strony zobaczymy jakby... O. Czyli tutaj tak, tutaj tarczy nie ma w ogóle. To, co widzicie, to są wżery spowodowane tym, że klocek hamulcowy się skończył i klocek już metal o metal tarł o tarczę. Czyli tutaj bezdyskusyjnie tutaj klocki tarczy naprzód. Musimy zweryfikować. O kurde, to jakiś silikon jest. To jest zastanawiające. Tutaj na przewodzie widzicie hamulcowym z jakiegoś powodu jest silikon. Z ciekawości zobaczę, co tutaj jest. Dlaczego ktoś tutaj osilikonował. O, już widać dlaczego. Ponieważ tutaj przewód o coś obcierał, prawdopodobnie o koło. I górną warstwę tutaj tego, górną warstwę osłony wydarł. Myślę, że silikonu w tym miejscu nie powinno być, także no popatrzcie się, tutaj widać, że już mocno zaczął przedzierać. O, o, o. Widzicie? Tu już jest przedarcie takie znaczące. Ten przewód bez dwóch zdań do wymiany. Z jednej, jak i z drugiej strony. Sprawdzimy zaciski, czy pracują. Wszystko wyczyścimy. Na pewno łączniki musimy wymienić. Wahacz jeden musimy wymienić. Drążek z prawej strony wymienimy. A tutaj widzicie, tam wyciek też od razu udało się zweryfikować. Wyciek jest z tego tutaj wybieraka skrzyni biegów. I tutaj sobie podcieka i spada nam na osłonę wewnętrzną przegubu i tutaj nam się to rozlewa. Serwis olejowy i te elementy, co wspominałem wcześniej. Także Magda zamawia zawieszenie, zamawia hamulce, ja dzwonię do właściciela i działamy. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.